Dzień dobry, nazywam się Tomasz Szmalec, jestem fizjoterapeutą i serdecznie Was witam na kanale Warsztat Ciała. Dziś będę rozmawiał z trenerką medyczną, trenerką personalną Weroniką Bekier. Dzień dobry, Weronika.
Cześć, witam serdecznie.
I poruszymy tematy związane z mobilnością. Ale zanim do tego tematu przejdziemy, to zobaczcie, z jakiego miejsca nagrywamy.
Podcast nagrywany jest w miejscu, w którym można się zakochać. Żurawie Gniazdo w Maleszowej niedaleko Kielc to wyjątkowy kompleks, w którym zorganizujesz niezapomniane wydarzenie. Wnętrza dopracowane w najdrobniejszych szczegółach. Tarasy z pięknym widokiem na ogród, jezioro i Pałac Krasińskich. Doskonała akustyka sali i mistrzowska kuchnia. Jeśli marzysz o przyjęciu, które na długo pozostanie w pamięci, koniecznie sprawdź ofertę tego miejsca.
Wracamy i przypominam, że moim gościem jest dziś Weronika Bekier.
Cześć.
Cześć. Weronika Bekier, trenerka personalna z wieloletnim doświadczeniem, trenerka medyczna. I Weronika, dziś rozmawiamy o temacie związanym z mobilnością w treningu, czyli czymś coraz bardziej popularnym, czymś coraz bardziej dostrzegalnym przez specjalistów, przez trenerów. I od tego zacznijmy. Powiedz mi, co to w ogóle jest ta mobilność?
Jak najprościej. Mobilność a, może być po drugiej stronie a, sztywności. Jeżeli myślimy sobie o czymś, co jest sztywne, to mobilność jest e, drugim biegunem. E, mobilność jest zdolnością układu naszego nerwowego do bezbolesnego, płynnego, bezwysiłkowego poruszania się. Jeżeli sobie pomyślimy o naszym ciele jako o takiej, um, takim płynącej formie, która nie ma ograniczeń w stawach, to właśnie jest ta mobilność. Czyli jest to jakby umiejętność e, funkcjonowania w pełnym zakresie e, i możliwościach naszych stawów.
I nie wolno tego mylić z rozciąganiem.
E, nie można tego mylić z gibkością i elastycznością, bo myślę, że często ten termin jest e, równomiernie, równoważnie stosowany. E, Ta gibkość, ta elastyczność jest bardziej wynikiem e, genetyki, jest związana z innymi czynnikami niż mobilność.
Czyli ta elastyczność, ta gibkość to jest taki ruch troszkę pasywny, czyli jeżeli ktoś nas, powiedzmy, dociśnie albo jesteśmy w stanie się w jakiś sposób mocno rozciągnąć, to jesteśmy gibcy.
Ale to nie oznacza, że jesteśmy mobilni, prawda? Bo z punktu widzenia fizjoterapii i, i treningu ta mobilność to jest y, ta gibkość właśnie, ta siła i kontrola motoryczna w tym stawie, tak?
Tak, czyli bardzo dobrze to ująłeś, czyli nasz system nerwowy jest w stanie kontrolować pełny zakres ruchu w stawie, czyli jeżeli na przykład weźmiemy staw biodrowy, on jest stawem kulistym, czyli coś, co jest kuliste, ma bardzo dużą możliwość ruchową. I jeżeli w tym stawie my nie mamy za dużej możliwości ruchowej, to wytwarzamy kompensacje, które mogą wpływać na inne struktury w ciele. Ze względu na to, że stawy są um, jakby takimi zawiasami, które łączą części sztywne ze sobą. I my pracujemy na zasadzie łańcuchów mięśniowych, czyli żeby to wszystko było płynne i sprawne, te stawy muszą funkcjonować w pełnych swoich zakresach, ale z kontrolą.
Dla trenerów i dla fizjoterapeutów myślę, że jest to prostsze. Jeżeli słucha nas ktoś, kto nie siedzi w tej branży, to może uprośmy to w ten sposób. Ja jestem w stanie się schylić po siatki z zakupami, ale jeśli wykonam to z bólem lub nie będę się w stanie podnieść, to ja nie jestem mobilny.
Jeżeli jestem w ogóle w stanie się schylić po siatki z zakupami, bo pamiętajmy, że większość osób nie jest w stanie dotknąć dłońmi do podłogi. Jest to jeden z testów też sprawdzających ruchomość stawów biodrowych i kręgosłupa. Jest to bardzo ważny test. Jeżeli odczuwam tu ból, to trzeba się zastanowić, co nie funkcjonuje, co nie jest w swojej funkcji, co wyszło ze swojej funkcji i przywrócić, przywrócić temu pełen zakres ruchu, przywrócić temu sprawczość i funkcjonalność.
Dlatego tak ta dziedzina mobilności jest istotna, bo jeżeli my, czy ludzie oglądający nas często mówią, że stoją w jednym miejscu, na przykład w kościele lub w kolejce po zakupy i bolą ich plecy, albo siedzą długo w jednej pozycji i bolą ich plecy, albo ciężko im wstać, to chyba jest to sygnał już, że oni są niemobilni przez wiele, wiele lat i ta sztywność w tych pozycjach powoduje, że ciało daje sygnały w postaci bólu.
Jak najbardziej. Na pewno każdy odczuwa to, że z wiekiem ta mobilność jest coraz mniejsza. I uwaga, po dwudziestym roku życia mobilność maleje, czyli to jest bardzo wcześnie. To jest, mobilność tracimy w około dziesięciu procentach, dwadzieścia lat. Im jesteśmy starsi, tym tracimy jej coraz więcej. Nikt z tym nie pracuje. Jeżeli popatrzymy na starsze osoby, seniorzy, zauważymy, że oni często chodzą stawiając małe kroczki. Czyli ta mobilność w stawie biodrowym już bardzo konkretnie zmalała. Do czego to może doprowadzić? Do tego, że nie będą w stanie być stabilni. Do tego, że nie będą w stanie utrzymać pewnej pozycji, że przy potknięciu się oni upadną. Czyli generuje to potencjalnie ryzyko fun- funkcjonowania naszego ciała i ryzyko kontuzji.
Dlatego ten temat mobilności może nie dla każdego jest ciekawy, ale dla nas jest niezmiernie istotny, bo wiemy, jakie to jest istotne w perspektywie lat, czyli, czyli to, ten komfort w funkcjonowaniu. Dla mnie ciekawe jest też to, że dostrzegamy w naszej pracy coraz więcej sztywności u dzieci. Czyli wydaje się, że taki organizm dziesięcioletni, ośmioletni, czternastoletni, a nie potrafi zrobić bardzo wielu testów funkcjonalnych typu podstawowy skłon, typu podstawowy przysiad.
Tam już jest bardzo dużo rzeczy do, do pracy i dlatego ta mobilność odgrywa chyba tak kluczową rolę teraz w, w treningu. I może o tym powiedzmy, czyli właśnie dlaczego ta mobilność jest tak kluczowa w programowaniu jednostek treningowych, w sportach drużynowych.
Załóżmy, że mobilność jest cechą motoryczną. Tak jak siła, szybkość też powinna być trenowana. Jeżeli ktoś chce zostać zawodowym sportowcem, powinien wykorzystywać potencjał swojego ciała bezpiecznie. Wiadomo, że zawodowi sportowcy robią to już w bardzo skrajnych warunkach. U nich ten sport inaczej funkcjonuje niż u przeciętnego Kowalskiego. Zawodowi sportowcy mają dość duże, skrajne zakresy. Jeżeli popatrzymy sobie na <clears throat> trójboistę, przecież on schodzi do głębokiego przysiadu. On ma ogromny ciężar do udźwignięcia, wyjścia z tej pozycji. Czy w tym momencie, kiedy on nie byłby mobilny, byłby w stanie to zrobić? Jeżeli popatrzymy na osobę, która funkcjonuje na co dzień, ledwo chodząc, bo czuje ból w biodrach, czy nie jest w stanie właśnie podnieść czegoś z podłogi, czy to sprawia, że jej życie jest komfortowe? Nie do końca. Czyli ta mobilność jest istotnym czynnikiem cech motorycznych, które też powinniśmy jak najbardziej rozwijać.
Rozwijać od dziecka praktycznie.
Tak.
To widać to, co powiedziałaś, no świetnie na przykładach zawodowych sportowców. Ja mam przed oczami od razu na przykład sprintera startującego z bloków startowych, jak to jego biodro jest w pełnym wyproście, jak jego ramiona pracują. To świetnie widać czasem u tenisistów. Ja też znowu mam przed oczami Nowaka Djokovicia, tenisistę, który ekstremalne pozycje przyjmuje podczas tych meczów. Czyli on wykorzystuje cały swój potencjał i, i często w swoich relacjach pokazuje, że ta mobilność jest y, dużym elementem jego treningu, że on tu poświęca na to czas. Dlatego chyba taki apel do młodych sportowców lub do osób starszych, żeby nie bagatelizowali tej mobilności, ale może uprośmy to jeszcze bardziej, bo często mobilność jednak ludzie mylą z rozciąganiem, czyli oni myślą, że muszą się rozciągać w takim razie. To powiedz, dlaczego tak nie jest, że to nie jest to samo.
Mobilność poniekąd wiąże się z rozciąganiem, tylko jakiego typu rozciąganiem. Jeżeli myślimy sobie, o, widzimy przed oczami baletnicę, bo przeważnie ludzie kojarzą to rozciągnięcie z baletem. Baletnicy mają bardzo ciężki trening rozciągający. To nie jest tylko i wyłącznie trening pasywny. Jeżeli chcemy rozciągnąć się, skorzystać z tego, żeby nasze ciało nauczyło się nowego zakresu, musimy poświęcić na to jakąś jednostkę czasu. To nie jest tak, że my posiedzimy sobie w jakiejś pozycji i tyle. Na pewno ludzie po treningu często kojarzą, że rozciągają się i przed treningiem, żeby przygotować stawy, tkanki do, te, do obciążeń. Ten tre-, jakby stretching pasywny, on się fajnie sprawdza na początku i na końcu treningu, bo co, co odczuwamy? Ulgę. Ta ulga nie jest długotrwała, ale odczuwamy ją, czyli jak chwilę się porozciągamy, to później czujemy się lżej. Natomiast pamiętajmy, że my mamy formy aktywne i pasywne, dynamiczne, więc tutaj można to dobrać podług oczywiście też jakby swojego genotypu, bo pamiętajmy, że kobiety i mężczyźni są diametralnie inaczej zbudowani. Kobiety są bardziej mobilne ze względu na to, że my mamy przewagę relaksyny, która też nam później pomaga przy porodach.
Myślę, że istotne też jest to, żeby niektórzy usłyszeli, że ten trening mobility, on naprawdę nie jest nudny. Ja sam go doświadczyłem wielokrotnie i te jednostki treningowe są ultra ciekawe, bo to, co jest, to, co powiedzieliśmy, to często nie jest taki pasywny trening. Te elementy są oczywiście w tym treningu, ale, ale wiele z tych pozycji treningowych wymaga naprawdę dużo zaangażowania z naszej strony. Czyli poprawa zakresu stawu skokowego biodra to często nie jest przyjmowanie pasywnych pozycji, ale duży, duży wysiłek dla naszego ciała.
Oczywiście pamiętajmy, że elementy treningu siłowego też są elementami treningu mobility. To nie jest tak, że my musimy cały czas siedzieć w danej pozycji. Zależy, na czym się fokusujemy, zależy, po co nam jest to potrzebne. Jeżeli ja jestem zawodowym sportowcem, tak jak wspomniałeś, tenisistą, który potrafi się rozjechać do szpagatu. Czy w tym momencie, gdyby on nie miał tego skrajnego zakresu, jego ciało nie zareagowałoby um, jakąś formą e, urazu? Oczywiście mogłoby zareagować. Dlatego tym bardziej, jeżeli jestem sportowcem, potrzebuję innego treningu mobility niż jeżeli jestem osobą, która po prostu na co dzień chce funkcjonować bezbólowo.
To w takim razie co w kontekście urazów, bo mm, też wiemy od dawna, że mając tą mobilność wypracowaną, w znacznym stopniu minimalizujemy ryzyko kontuzji. Ja to często powtarzam rodzicom i dzieciom w gabinecie, że, żeby nie bagatelizowali tej strefy, bo, bo to pewnie w perspektywie czasu i lat spowoduje, że to dziecko będzie osiągać lepsze rezultaty w sporcie. Czy tak jest?
Wydaje mi się, że ja, oczywiście dzieci są tak osobniczo przygotowane do rozwoju. Jesteśmy w, są w takim wieku, że to ciało będzie bardzo szybko się adoptowało. I teraz jest pytanie, bo tak jak wspomniałeś, dużo spotykasz dzieci, które już mają deficyty mobilności. Co się takiego dzieje z układem nerwowym? Każdy z nas inaczej poprzez układ nerwowy będzie wysyłał sygnał do stawu, do tych wszystkich, będzie odbierał inaczej sygnał z receptorów, które są w stawach, w ścięgnach, więzadłach. Pamiętajmy, że ta mobilność też tyczy się ścięgien. Ścięgna są połączone z mięśniami, czyli jeżeli występuje sztywność mięśniowo-ścięgnista, jak ten sportowiec ma generować tą energię kinetyczną, jeżeli nie jest w stanie wykorzystać całego potencjału mięśnia? Więc młodzi sportowcy powinni uwzględniać w swoim treningu takie kwestie jak trening mobilności.
Czyli to jest kwestia znowu bardzo indywidualna, a da się stworzyć taki ogólny zestaw dla każdego?
Myślę, że tak, że jeżeli popatrzymy na każdy ze swoich stawów, on ma pewne zakresy ruchomości. I jeżeli będziemy pracować nad zakresami ruchomości, pamiętajmy, dla każdego to znowu będzie kwestia indywidualna, będziemy sprzyjać fu- funkcjonowaniu całego ciała. Czyli tak jak wspomniałam, biodro, staw ramienny to są e, stawy kuliste. E, jeżeli tutaj, zwłaszcza biodro, będzie odżywiane tym pełnym zakresem ruchu, myślę, że można sobie tylko pod koniec w wieku podeszłym podziękować.
Powiedz w takim razie, jakie masz kluczowe wskazówki może dla osób oglądających ten odcinek, dla osób, które mają dolegliwości bólowe, dla osób, które czują, że mają sztywność w stawach lub dla osób, które regularnie odczuwają albo doznają pewnych kontuzji w swoim ciele.
Zwróćmy uwagę, gdzie czujemy tą sztywność. Zwróćmy uwagę, jaka forma stretchingu nam odpowiada. Jeżeli ktoś nie wytrzyma długo w danej pozycji, ja czasami stosuję takie techniki rozpraszające, czyli na przykład wprowadzam kogoś w pozycję, w której nie czuje się komfortowo, ale jego głowę zajmuję e, czymś innym. Może to być na przykład rozciąganie mięśnia pośladkowego, ale w tej pozycji wyciska mi coś nad głowę. I tutaj zauważyłam, że bardzo dużo osób reaguje na to pozytywnie, czyli mamy ten efekt rozproszenia. Jeżeli ktoś lubi i jest w stanie znieść dość dużą dawkę informacji, no nie mówię bólowych, ale intensywności w rozciąganiu, może sobie trzymać to w określonych jednostkach czasu. I tu znowu dochodzimy do tego, do, do punktu, w którym dobieramy to podług osobnicze kwestie, budowę i pod to, jaki ktoś ma styl pracy ze swoim ciałem.
Cieszę się, że to padło, te słowa. Mam nadzieję, że wiele osób wykorzysta je oczywiście dla siebie. Nie jest to proste wszystko, bo oczywiście efekty wymagają czasu, ale jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, uważam, że powinien się skonsultować indywidualnie, personalnie z takim trenerem medycznym, żeby pod siebie stworzyć taki indywidualny zestaw. Jeżeli nie ma takiej możliwości, zawsze są też treningi pewnie w rejonach różnych grupowe, też związane z treningiem mobility. Mam nadzieję, że w klubach, w sportach drużynowych też ta, ten temat mobilności będzie się rozwijał coraz bardziej, po to tylko, żeby ci sportowcy się rozwijali bezpiecznie i efektywniej.
Myślę, że jeżeli chodzi o sportowców, zaczyna być to coraz bardziej popularne i oni sami też to doceniają, jednak mogą w jakiś sposób przeciwdziałać ryzykowi kontuzji. I myślę też, że jeżeli chodzi o regenerację, też jest dla nich to bardzo fajny czynnik, taki trening mobility. Jeżeli chodzi o przeciętną osobę, która po prostu chce się dobrze czuć w swoim ciele, ja prowadząc zajęcia grupowe widzę, ile ludzi kosztuje to, żeby skupić się na prawidłowej pracy w danym stawie. Wszyscy myślą, że to jest takie, o, po prostu siądę w pozycji i poczekam. Niestety to tak się nie dzieje. Pomyślmy o tym, ile my godzin spędzamy w pewnych pozycjach, które nasze stawy uczą, że to jest nasz zakres i koniec, a ile musimy spędzić czasu, żeby odwrócić ten proces.
To może na koniec jakieś rady? Masz dla, jakieś rady dla kogoś, kto, kto może pierwszy raz usłyszał o, o słowie mobilność, kto czuje, że ma pewne problemy w swoim ciele, które warto rozwiązać?
Jak najwięcej się ruszać. Pamiętajmy, ruch to jest życie. Nie da się nie ruszać. Nasze ciało żyje dzięki ruchowi. Pomyślmy o innych układach w naszym ciele, które funkcjonują tylko dlatego, że my się ruszamy. Świetnym przykładem jest łydka, która jest pompą sercowo-naczyniową. Ona pompuje naszą krew do serca. Pomyślmy o tym, jak często ludzie odczuwają napięcie na łydkach. Wystarczy, że wstaniemy od, z krzesła, wystarczy, że zrobimy wznosy na palce, że porozciągamy się chwilę, wstawajmy co dziesięć minut, wstawajmy co pół godziny. Wprowadźmy jakieś drobne, nowe nawyki, które spowodują, że to nasze ciało zacznie się powoli odżywiać, że zaczniemy funkcjonować troszeczkę inaczej. Drobne nawyki w skali miesiąca urosną już do konkretnej, konkretnego ilości, którą poświęcimy na to, żeby przeciwdziałać braku mobilności.
Systematyka zawsze efekty przynosi. Miejmy nadzieję, że, że wiele osób to wykorzysta. Weronika, bardzo Ci dziękuję za ten kolejny odcinek.
Dziękuję również.
Wam również za obejrzenie do końca i zachęcam do subskrypcji, komentowania i udostępniania tego odcinka dalej. Do zobaczenia.